Dzień dobry, patrzę, patrzę, jest nasz dyrektor. Nieco zakurzony, ale jest.
Dzień dobry, jestem po wakacjach.
Wrócił, dyrektor wrócił z zamku Czocha. I jak ta biała dama była?
Biała Dama. Nie spotkałem Białej Damy, ale spotkałem wielu turystów zadowolonych, szczęśliwych, bo to jest naprawdę niezwykłe miejsce. Wszystkim Państwu jeszcze raz gorąco i serdecznie polecam Zamek Czocha.
A co tu się działo, jak pana dyrektora nie było? Prawda, Mirku?
<laughs> Była Biała Dama? <laughs>
No, nawet nie jedna, powiem tak.
No ale dużo się dzieje, obserwuję, a przede wszystkim bardzo mnie cieszy, że chyba jako pierwsi w Radomsku, uwaga, są literki pod nami.
Są literki, tak, walczymy z wykluczeniami. Cieszymy się bardzo, udało nam się, testowaliśmy, testowaliśmy, ale jak jeżeli Państwo obserwują nasz program, to od jakiegoś czasu y, mamy literki, które umożliwiają poszerzenie grona odbiorców programu Kultura ma głos.
Tak, to prawda. Osoby niepełnosprawne na co dzień spotykają się z wieloma przeszkodami, które utrudniają im życie, funkcjonowanie i my oczywiście robimy wszystko, aby w naszej, nasza placówka była dostępna, przyjazna dla osób niepełnosprawnych i właśnie takim elementem wyrównywania szans osób niepełnosprawnych jest projekt, który był testowany, a teraz już chyba funkcjonuje w pełni, prawda Pani Jolu?
Tak, no mam nadzieję, że się sprawdza.
Ale jest taki przycisk z lewej, z prawej strony, bo nie widzę teraz ekranu.
Z prawej, znaczy patrząc na ekran z prawej.
Z prawej strony można włączyć lub wyłączyć napisy.
Tak jest.
A osoba, <laughs> która zajmuje się u nas właśnie tym programem, prosiła, abyśmy troszeczkę mniej mówili, ale to niemożliwe.
Znaczy, mamy sobie nie wchodzić w słowo, panie dyrektorze, więc ja będę tak machać, że ja kończę i wtedy zaczyna dyrektor.
Albo proszę po każdym zdaniu zamiast kropka powiedzieć odbiór.
Nie, musimy wrócić do dzwoneczka, myślę.
A gdzie jest nasz dzwoneczek?
O właśnie, gdzie jest nasz dzwoneczek?
No ale wtedy osoba będzie musiała napisać dryn, dryn, dryn.
Marta? <laughs> Marto, na następny raz zapewniamy, że będzie i dzwoneczek.
<laughs> Odbiór. Co w naszym programie?
Co w naszym programie? Będziemy mieli wyjątkowego gościa, ojciec Stanisław Jaromi, franciszkanin, który opowie, co też się będzie działo w klasztorze Ojców Franciszkanów z dużym naszym udziałem.
I oczywiście Kino Pasja, które pomimo remontu działa, funkcjonuje.
Tak, działa, funkcjonuje. Marta za chwilę przybiegnie do studia. Ja tylko dodam, że cały czas trwają nasze zajęcia. Wystartował sezon artystyczny. Bardzo się cieszymy. Są jeszcze gdzieś ostatnie miejsca, także proszę do nas dzwonić, będziemy informować. Jeżeli chcą Państwo zapisać się do sekcji Miejskiego Domu Kultury, to zapraszamy.
Proszę śledzić naszą stronę internetową i oczywiście słuchać programu Kultura ma głos, a do wysłuchania programu zapraszają Mirek Zawadzki, Sebastian Pierzchalski, Jola Dąbrowska i Krzysztof Zygma. Odbiór. Program Kultura ma głos. Przed nami Tydzień Świętego Franciszka. Naszym gościem jest ojciec Stanisław Jaromi, franciszkanin. Witamy serdecznie.
Kłaniam się pięknie, pokój i dobro.
Pokój i dobro. Przed nami yy, wspaniały tydzień. Tydzień Świętego Franciszka.
No oczywiście chcielibyśmy, by był jak najwspanialszy.
Mhm.
czwartego października jest Dzień Świętego Franciszka, jego uroczystość. Niezwykle ważny dzień dla naszego klasztoru, który tutaj na mapie miasta od wieków, od wieków istnieje i spełnia swoją wyjątkową rolę i duchową, i religijną, ale też kulturową, kulturalną.
Bogaty program, wiele nabożeństw, wiele spotkań, ale też to, co przykuwa uwagę, spotkanie z naszymi braćmi mniejszymi.
Tak jest. W niedzielę zapraszamy rodziny, dorosłych i najmłodszych ze zwierzętami, ze swoimi braćmi najmniejszymi, tak, tak wolałbym powiedzieć, bo formalnie bracia mniejsi to franciszkanie.
<laughs> To było, tak.
Chcemy właśnie w samo południe o dwunastej na naszym placu klasztornym odprawić specjalne nabożeństwo, prosząc o błogosławieństwo dla nich, dla całego stworzenia, ale dla, też dla tych darów ziemi, które tak obficie otrzymujemy i które widzimy we wrześniu.
Wielu gości przez ten tydzień. Gdyby mógł tak ojciec w telegraficznym skrócie zaprosić na spotkania i takie jedno szczególne, na które ojciec zaprasza tak w sposób wyjątkowy, to co by to było?
Cały tydzień.
<laughs> Każdy dzień jest troszeczkę inny.
Mhm.
Akcentujemy, że trwa tak zwany czas dla stworzenia. To ogólnokościelna, międzynarodowa inicjatywa, która chce zwrócić naszą uwagę na to, jak traktujemy przyrodę. I zwierzęta, i rośliny, i nas samych, całe środowisko, w którym żyjemy. Zatem ten kontekst jest ważny. Ważny jest też, że w przyszłym roku będzie czterdziesta rocznica ruchu ekologicznego Świętego Franciszka z Asyżu, a tu w Radomsku teraz ten ruch ogólnopolski ma swoje główne biuro.
Cieszymy się, że będą z nami liczni goście. Chcemy modlić się za nich, za wszystkich naszych dobrodziejów, naszych przyjaciół. Ale chcemy też zaprosić Was wszystkich, gdy już pomodlimy się razem ze zwierzętami na ten festyn, na ten kiermasz. Obiecali nam, że będą tam i pszczelarze, i zielarze, być może ogrodnik zawita, być może jeszcze ktoś, inni przyjaciele przyrody. Będzie zatem wspaniała okazja, by tak warsztatowo, bez jakichś nadzwyczajnych barier, porozmawiać o tych ważnych dla nas wszystkich tematach. A na koniec właśnie tam, na placu klasztornym, zakończyć to modlitwą różańcową.
Ojcze, tak jak jest na plakacie oczywiście wszelkie informacje na naszych stronach internetowych, na portalach społecznościowych, ale że ten tydzień w rocznicę podpisania encykliki Fratelli Tutti. Może słów kilka na ten temat.
Tak, dwa lata temu papież Franciszek udał się osobiście do Asyżu, by modlić się o wsparcie dla tego niezwykle trudnego projektu, jaki współcześnie, w jaki współcześnie Kościół się angażuje. Jak to jest trudne, to widzimy na naszych oczach, nie? Gdy tysiąc kilometrów od nas toczy się krwawa, okrutna wojna. Pan Jezus chciał, by jego orędzie pokoju było niezwykle ważne dla wszystkich chrześcijan. Święty Franciszek głosił orędzie pokoju i dobra. Zatem i my angażujemy się o pokój i pojednanie we współczesnym świecie. I w tym wielkim świecie, świecie globalnym, i w tym naszym małym świecie, świecie naszych rodzin i naszych wspólnot. Fratelli tutti to znaczy wszyscy jesteśmy braćmi. To braterstwo świętego Franciszka, braterstwo uniwersalne, to jest ciągle wielki projekt, który jest również naszym zadaniem i powołaniem.
Taki tydzień organizowany jest w Radomsku chyba po raz pierwszy, nie mylę się.
Zgadza się.
Czy to będzie...
Bo w Radomsku pojawił się ojciec Stanisław Jaromi.
Tak, tak. Czy planuje ojciec właśnie, że to będzie jednorazowe wydarzenie, czy to będzie, że co roku będziemy tak spotykać się u Franciszkanów już teraz?
Wszystko zależy od nas. Jeżeli będzie zainteresowanie, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby spotykać się co roku. Na przykład chcemy odnowić też przerwaną przez pandemię tradycję, że na Dzień Świętego Franciszka razem z nami świętować przyjeżdżają Dominikanie.
Mhm.
To średniowieczna tradycja i mam potwierdzone, że to się w tym roku uda.
To ja mam jeszcze jedno pytanie. Herbaciane pola u ojca Grzegorza. Kim jest ojciec Grzegorz? Co to za herbaciane pola?
Ojciec Grzegorz Sroka to jest wybitny franciszkanin, zielarz, który Można powiedzieć, w genialny sposób potrafił komponować mieszanki ziołowe, nawet ośmiu, dziewięciu i dziesięciu ziół, co jest podobno rekordem świata, nie mając wielkiego wykształcenia w tej dziedzinie, ale to działa. To działa. I do dzisiaj ludzie chorzy kupują jego zioła. I z okolic Rychwałdu, gdzie on pracował wiele lat, przyjedzie do nas ekipa, która realizuje taki projekt Herbaciane Pola, czyli zielarki, zielarze z tamtych rejonów i zapraszają już w niedzielę, by porozmawiać z nimi, by zobaczyć ich produkty, a w poniedziałek na specjalne warsztaty, gdzie można szerzej o tym porozmawiać.
Ale i my mamy swój udział, prawda, panie dyrektorze?
Tak, oczywiście. Również Miejski Dom Kultury w Radomsku. Bardzo cieszymy się, to dla nas zaszczyt i przyjemność, że możemy w tym tygodniu uczestniczyć. Już teraz gorąco i serdecznie
To ja bardzo dziękuję, że chcecie być z nami i, i włączyć się w takie cudowne świętowanie.
Mhm. Włączamy się, no skromny nasz udział. Zapraszamy serdecznie w sobotę o godzinie dziewiętnastej w tym niezwykłym miejscu w Klasztorze Ojców Franciszkanów. Koncert Ave Maria przez wieki. To poezja i muzyka pięknie dopełniają się wzajemnie, tworząc taki niepowtarzalny koncert, który, jestem przekonany, na pewno w głębi poruszy serca każdego słuchacza. Utwory poetyckie w całości spotkania przeplatane będą muzyką, która jest pieczołowicie dobrana, ażeby ten charakter i odpowiedni przekaz do nas trafił. W repertuarze spoglądam utwory Bacha, Schuberta, no można wymieniać bez końca. Gorąco i serdecznie zapraszamy Państwa. Koncert utrzymany będzie w takim spokojnym i refleksyjnym nastroju. Dramaturgię spotkania kreować będziemy bardziej na poziomie szeptu niż krzyku i chyba cały tydzień tak będzie wyglądał w klasztorze Ojców Franciszkanów w Radomsku.
To ja jeszcze, ja jeszcze mam jedno pytanie na koniec. Czy to wszystko będzie się działo w klasztorze, w kościele, czy w ogrodach klasztornych? Jak to logistycznie rozwiązali Franciszkanie?
Dzi- dziś mamy fantastyczną pogodę. Modlimy się, by taka towarzyszyła nam przez cały czas. Właśnie chcemy, by ten, by wiele wydarzeń było na zewnątrz. Cały nasz obiekt, jak łatwo zauważyć, ma taką strukturę klasyczną biblijną, gdzie jest dziedziniec, później wchodzi się na krużganki i dopiero później wchodzi się do świątyni, a prezbiterium, czyli miejsce najświętsze, jest na samym końcu. Warto na to zwrócić uwagę. Zwłaszcza jak przyjdziemy na ten koncert, to miejsce, kościół odbudowany po zniszczeniach dokonanych przez Szwedów w stylu barokowym, te kościoły mają najlepszą akustykę, jaką możemy sobie wyobrazić.
Zawsze podkreślamy, że to
Także,
Tak.
najlepsze akustycznie mhm. miejsce w Radomsku.
także <laughs> cieszymy się na waszą obecność. Każdego dnia przez cały tydzień.
Cóż jeszcze możemy dodać? Zapraszamy od czwartku. Wspaniały tydzień Świętego Franciszka.
Od najbliższego czwartku do, do środy piątego października. Każdego dnia bogaty program. Serdecznie zapraszamy.
Czyli co? Do zobaczenia u Franciszkanów.
Do zobaczenia u Franciszkanów, a naszym gościem był ojciec Stanisław Jaromi, franciszkanin.
Bardzo dziękuję i cieszymy się na każdego z Was.
Program Kultura ma głos. Pani Jolu, niech się pani zapyta, co ja teraz robię.
Literki.
Piszę pamiętnik tatusia Muminka.
Ale o tatusiu Muminka to za chwilę, bo Marta, która jest u nas w studiu, dzień dobry, z karteczkami, zaznaczone tytuły i muminki są gdzieś tam, gdzieś tam daleko.
Dzień dobry, pani Marto.
Co wcześniej?
Marta Renik, Kino Pasja Miejskiego Domu Kultury w Radomsku. Witamy.
Dzień dobry, witam. Co wcześniej? No to przypominamy, że jutro, czyli trzydziestego września, zapraszamy na spotkanie w naszej małej sali z filmem Superbohaterowie i tutaj będziemy poznawać tajniki miłości, rozgryzać tajemnice miłości. W weekend zapraszamy wszystkich naszych młodszych widzów na niedzielny poranek filmowy. Tym razem zestaw bajek krótkometrażowych. Bajki z serii Kot Miro. Pozdrawiamy naszego Mirka.
<laughs> Mirek jest dzisiaj częścią naszego programu, taką niemilczącą, nie wiem, czy dyrektor zauważył.
Tak, tak. Po raz pierwszy.
Cały czas nas zaczepia, tak.
Myślę, że niebawem namówimy, aby coś zagrał i zaśpiewał. No dobrze, Kot Miro.
Kot Miro i Agatka. Temu spotkaniu będzie towarzyszyć teatrzyk Kamiszabi i pani Agnieszka Kazała, która również z naszymi najmłodszymi widzami przeprowadzi rodzinne warsztaty plastyczne. Przypominamy, niedziela, godzina dziesiąta trzydzieści, a Muminki na naszym małym ekranie, w naszej małej sali dziewiątego października.
Lubicie muminki?
Oczywiście, Włóczykij to mój number one.
Mała Mi!
Nie, to ja też jestem w opcji Włóczykija, zdecydowanie.
Mhm.
Czyli ja będę po stronie małej Mi. E, ta pełna, ciepła, szczera, familijna animacja wciągnie każdego z nas. E, rozgrywa się w Dolinie Muminków. Muminek zostaje ukąszony przez osę, przez co musi leżeć w łóżku, a tatuś, żeby umilić mu ten trudny czas, postanawia czytać mu swoje przygody i oczywiście robi to w sposób barwny, odtwarza swoje chłopięce lata i na nowo przeżywa niesamowite przygody.
Powracam do Włóczykija, bo my, y, mówię o Miejskim Domu Kultury. Jesteśmy teraz takim <laughs> Włóczykijem od sali do sali, ale y, pomimo remontu y, kino działa.
Działa, działa, działamy, <laughs> działamy, gramy.
Zapraszamy na piętro, to jest mała pasja, chociaż filmy nie tylko dla
W małej sali.
<laughs> Nie tylko dla małych.
y, najmłodszych.
Yy, jeszcze raz przypomnijmy, te Muminki to kiedy, Pani Martusiu?
Muminki dziewiątego października, a teraz będziemy mieć okazję zobaczyć przedsmak.
To oczywiście na zakończenie naszego programu. Yy, mówiła Marta Renik, szefowa Kina Pasja Miejskiego Domu Kultury w Radomsku, chociaż teraz może zmienimy nazwę Kino Pasja na Włóczykij. <laughs> A my tradycyjnie, premierowo słyszymy się za tydzień w czwartek o godzinie osiemnastej w programie Kultura ma głos.
Kultura ma głos.
Opowiedz mi o swoich przygodach, proszę.
Urodziłem się pod znakiem lwa.
Niedawno byłem głodny przygód, ale tego się nie spodziewałem. Co to? Zjawa pierwszej klasy.
Haha, spadamy! Albo to morze się podnosi!
A więc tak wyglądają muminki w środku.
Ty. Ale frajda!